Jakie tutaj mamy kawy fajne. Hazelnut, arabika. Taki sobie sklepik. Ładnie pachnie. Tutaj kolejny. Mielą wam od razu. Jeszcze mamy możliwość kupienia takiego mango. Różne smaczki. Thank you. Tutaj mamy luwak. Zobaczcie, jaka ta kawa jest czarna. Taka czarna kawa, luwak. Wracamy o takim to miejscem, czyli targowisko. Zobaczcie, jakie ma uszy. Złapał nas tu piękny deszczyk. Przed chwilą lało mocniej, teraz już mniej, ale idziemy, bo nie doczekamy się na zakończenie tegoż iż procederu padania deszczu.